Siemandero, witam Was w nowym nagraniu, w którym będę miał przyjemność pokazać Wam, jak jem w okresie masowym w dniu dzisiejszym oraz jak wygląda mój trening. Akurat dzisiaj będę robił mięśnie dwugłowe, uda plus biceps. Także zapraszam do oglądania i lecimy. A przed tym posiłkiem wrzucam sobie dwie tabletki chromu, żeby ta wrażliwość insulinowa cały czas była na dobrym poziomie, szczególnie teraz w okresie masowym, gdy tych węglowodanów jest naprawdę dużo. Do wielu posiłków na słono używam sobie takich oto keczupów. Są one bez dodatku cukru keto, wypuszcza taką linię roleski. Jest jeszcze kilka rodzajów keczupów do wyboru, ale te są moimi ulubionymi. Oba są wyśmienite i świetnie sprawdzają się do dań na słono. I dzisiejszy trening mięśni dwugłowych ud plus bicepsy zaczynamy od rozgrzewki na bieżni. Pogodę mamy piękną, nic tylko ćwiczyć. Pierwszym ćwiczeniem na mięśnie dwugłowe, jakie robię, to zgięcia podudzi leżąc na brzuchu. Zwróćcie uwagę na ustawienie stóp. Daję je. W trakcie treningu leci shake złożony z E A A, kreatyny, do tego cytrulina oraz troszkę soli himalajskiej. I teraz się przenoszę, przede mną chyba najcięższe ćwiczenie tego treningu, czyli martwy ciąg na prostych nogach. Lecimy. W martwych ciągach na prostych nogach staram się co tydzień dokładać ciężar sukcesywnie. Póki co nie jest duży, ale w końcu będzie. Mała kontuzja barku bocznego aktona, ale póki co nie koliduje to w ćwiczeniach na nogi, więc nie ma co narzekać. Martwego ciągu trzy serie, od dziesięciu do dwunastu powtórzeń i przechodzimy na suwnicę. Teraz sobie zrobimy jako trzecie ćwiczenie suwnicę. Stopy układam wysoko. Podnoszę ciężar i fajnie aktywuję dwójki plus pośladki.
I w następnym ćwiczeniu nasze dwójeczki już będą pracowały osobno, czyli zaczynamy od lewej, potem prawa i mamy jedną serię. Standardowe ćwiczenie na dwójki. I również tutaj robię rotację stopy do zewnętrznej strony. I my już po wstępnym zmęczeniu bicepsa przechodzimy do serii właściwych, czyli imitacja modlitewnika, tylko w wersji stojącej. Wykonujemy sobie to jednorącz hantlem i jedziemy. Uwagę tutaj, jak od tej fazy ruchu przenoszę rotację jeszcze do zewnętrznej strony, przez co mocniej spinam ten szczyt bicepsa. I standardowo, czymże byłby trening bicepsa bez młotków? Ciężar na razie też symboliczny, bo skupiamy się tutaj na dobrym czuciu. W F sobie ściągam łopatki i jedziemy. I jestem już po treningu, więc przyszedł czas na posiłeczek potreningowy. Mam tutaj sto gramów cornflakesów, pięćdziesiąt gramów słodkich czekoladowych płatków, sto gramów jabłka, trochę cynamonu i to wszystko zalewam sobie odżywką białkową. U mnie to jest izolat. Nie pamiętam jaki smak, chyba jakiś owocowy. Oczywiście rozrobiona z wodą. Możecie mi życzyć smacznego. I po treningu taka mała informacja. Być może te ćwiczenia, które mogliście zobaczyć, niekoniecznie są perfekcyjnie wykonywane z idealną książkową techniką, ale ja technikę dostosowuję do siebie indywidualnie. Ja tak je dobrze czuję, widzę po nich efekty, po takiej technice, a przede wszystkim nie łapię żadnych kontuzji. Dlatego trzymam się tego planu, robię to tak jak czuję i mam nadzieję, że zaowocuje to w przyszłości solidnymi profitami. A oto mój posiłek numer trzy, czyli mielony indyk z warzywami, cukinia, cebula, czerwona papryka. W trakcie smażenia dodaję sobie zawsze łyżeczkę musztardy ostrej, dzięki czemu mięso fajnie smakuje. A dzisiaj jako źródło węglowodanów wlatują sobie dwie bułeczki. Nieraz to zastępuję ryżem, makaronem, czasami też zamiast podanych wcześniej produktów daję sobie lawasz lub tortillę. I tak sobie rotuję tymi składnikami, bo ja uważam, że dieta musi być luźna i dopasować się do naszych preferencji danego dnia. A to mój następny posiłek, czyli ponownie dwieście gramów fileta z indyka zmielonego, do tego standardowe warzywa, trochę sosu keto na górę. Jako źródło węgli mam tutaj klej ryżowy z odrobiną odżywki białkowej. Tym razem był to izolat o smaku waniliowym, dwadzieścia gramów masła orzechowego, troszkę wiórków kokosowych, do tego cynamon, odrobinkę soli. I ja wykonuję to w taki sposób, że robię ten kleik z mąki ryżowej, zalewam mąkę ryżową wodą, dokładnie mieszam, dodaję słodzik, następnie wrzucam do mikrofalówki na około dwie minuty, wyjmuję, dokładnie mieszam, żeby nie mieć żadnych grudek i z powrotem wsadzam na około minutę, półtorej czy, czy, czy nawet do dwóch minut. To już w zależności od tego, czy wolicie mieć klej gęsty czy rzadki. Ja sobie dodaję tutaj jeszcze trochę owoca dla dobicia węglowodanów oraz osłodzenia całego posiłku. No i taki kleik jest dla mnie mega świetnym rozwiązaniem, szczególnie w okresie budowania masy mięśniowej. I przed tym posiłkiem, tak samo jak przed poprzednim posiłkiem, wrzucam sobie jedną tabletkę chromu i jedną tabletkę berberyny. I przed nami ostatni posiłek, czyli płatki owsiane z odżywką białkową, trochę jabłka oraz masło orzechowe, na górę troszkę wiórków kokosowych oraz jako dobicie węglowodanów trzy kromki chleba tostowego z szynką oraz keczupem keto. Tutaj użyłem sobie sycylijskiego. Nic specjalnego, mi to mega smakuje, delikatnie wchodzi. W sam raz taki posiłeczek na noc. I dzisiaj z mojej strony to wszystko. Mam nadzieję, że dość ciekawie się to oglądało. Zapraszam do śledzenia naszego kanału na YouTube oraz naszego Instagrama oraz Facebooka Smart Muscle. A jeśli będziemy mogli Wam jakoś pomóc, jeśli chcielibyście nawiązać z nami współpracę, zapraszam na naszą stronę w w w kropka smart muscle kropka p l. Tam zobaczcie, jakie przemiany odnosili nasze, nasi podopieczni, którzy nam zaufali. Oraz niedługo będzie mała aktualizacja nowych przemian, nowych podopiecznych. Dziękuję bardzo za obejrzenie. Pozdro.
I nadszedł czas na losowanie konkursu. Zobaczymy, kto wygrał tym razem. W pierwszej kolejności muszę skopiować link. Tutaj wybieram ten filmik, gdzie robiliśmy nogi, bo ma najwięcej komentarzy, więc więcej osób ma szansę na wygraną. Skopiowany link będziemy wklejać tutaj i losujemy. Kurde, uwalony monitor pod światło widać. dwadzieścia jeden załadowanych komentarzy i losujemy zwycięzcę. B. Krzem. Więcej takich vlogów. Dzięki, będzie na pewno. Gratulujemy i w linku na opis zgłoś się do nas na maila i tam już dogadamy całą resztę. Ale oczywiście dzięki za wszystkie komentarze pod filmami. Tym razem się nie udało, ale jeszcze konkurs na kanale będziemy na pewno organizowali, więc bądźcie na bieżąco. Ja się z wami żegnam. Hej!